Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Jak inaugurować sezon, to od mocnego uderzenia w europejskich pucharach. Mecz Anwil Włocławek kontra B C Dnipro był pierwszym starciem w tym sezonie w Hali Mistrzów, choć nie pierwszym obu zespołów w rozgrywkach krajowych. Anwil triumfował w pierwszym starciu Orlen Basket Ligi, a Dnipro dwukrotnie wygrało w lidze ukraińskiej. Pierwsze minuty meczu szybko pokazały dominację gospodarzy. Nie do zatrzymania był Justin Turner, który rzucił dziewięć punktów, choć tak naprawdę to cały zespół miejscowych prezentował się świetnie. Świadczą o tym trzydzieści dwa punkty zdobyte przez drużynę w pierwszej kwarcie, której ozdobą był świetny wsad Nicka Ongendy. W drugiej kwarcie znakomity fragment zanotował D J Funderburk, a po chwili serię punktów Ryan Taylor. Po trójce tego drugiego Anwil prowadził już czterdzieści dwa dwadzieścia cztery. Gdy swój dziesiąty punkt rzutem z dystansu zanotował Michał Michalak, Anwil wygrywał już pięćdziesiąt trzy trzydzieści jeden. Zresztą sześćdziesiąt punktów przy trzydziestu ośmiu rywali rzuconych do przerwy mówi samo za siebie. Anwil grał spokojnie, z polotem i luzem. Nadal punktowali Funderburk i Turner, a skuteczność pod koszem dodali Nick Ongenda oraz Luke Petrasek. Po trójce Bartosza Łazarskiego i jego asyście do Nicka Ongendy tablica wyników pokazała osiemdziesiąt pięćdziesiąt jeden. Czwarta kwarta, w której szalał i błyszczał nawet młody Łazarski, była jedynie dopełnieniem obrazu. Anwil wygrał ostatecznie sto czternaście do siedemdziesięciu jeden i zameldował się na pierwszym miejscu w grupie D FIBA Europe Cup.